Powitaj Tymbark Live z aktywnym owocem guarany. Naturalna kofeina z guarany w Tymbark Live to jak pół filiżanki kawy. Przejmij energię z guarany i działaj. Nowy Tymbark Live. Możesz dłużej.
Drzewko oliwne żyje aż 2000 lat. Musi być w nim coś dobrego.
Teraz naturalne zalety oliwy z oliwek znajdziesz w ramie Olivio. Rama Olivio. Musi być w niej coś dobrego.
Rzeczywistej wartości pieniędzy nie określają odciśnięte na nich cyfry, ale możliwości, jakie ze sobą niosą. Pieniądze są warte tyle, ile czas potrzebny, żeby je zdobyć oraz wszystko to, w co mogą się zamienić. Dla nas pieniądze to czyjeś zrealizowane marzenia, czyjś spokojny sen, czyjaś bezpieczna przyszłość. Szanujemy Twoje pieniądze, bo wiemy, ile dla Ciebie znaczą. Commercial Union Polska. Zaufanie zobowiązuje.
Witamini to coś więcej niż pyszny sok, który gasi pragnienie. Witamini to jedyny sok dla dzieci, który zawiera wapń, a nie zawiera cukru. Dzięki temu jest przyjacielem zębów mojego dziecka. Witamini. Sok na ząb. Od Tymbarku.
Moglibyśmy wydać na tę reklamę 1 000 000 złotych, ale wtedy nie stworzylibyśmy tak dobrego samochodu za tak dobrą cenę. Nowy Nissan Primera 1.9 DCI za 79 900.
Uwielbiasz czekoladę? Odkryj wyjątkowy smak czekoladowych pralinek Lindor, stworzonych z pasją i perfekcją przez szwajcarskich mistrzów czekolady Lindt. Gdy krucha osłona pęknie, poczujesz, jak delikatnie nadzienie rozpływa się w ustach. Ponad 150 lat naszej pasji dla jednej twojej chwili przyjemności.
Które baterie działają dłużej? Duracell czy zwykłe baterie? Podczas próby zwykłe baterie padają wyczerpane. Nieważne jakby się starały. Duracell zawsze wygrywa. Duracell działa dłużej, zdecydowanie dłużej. Nowe baterie Duracell o rozmiarze podwójne A działają tak długo, a kosztują tylko 2,20 za sztukę.
Mamo, obiecałam.
Nie mogę, synku, bardzo boli mnie głowa.
Weź Codipar Plus, to ci pomoże.
Dzięki połączeniu paracetamolu i kofeiny Codipar Plus szybko usuwa ból, przywracając aktywność i chęć do życia. Nowy Codipar Plus. Zero bólu plus większa aktywność. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W najbliższą niedzielę transmitować będziemy mszę świętą, w czasie której papież beatyfikuje Matkę Teresę z Kalkuty, założycielkę Zgromadzenia Sióstr Misjonarek Miłości, laureatkę pokojowej Nagrody Nobla z 1979 roku. To jedna z najbardziej kochanych postaci, która pokazała, jak można przekształcić swoje własne życie w dar dla bliźnich. Matka Teresa przez całe lata pomagała tym najbardziej pokrzywdzonym przez los. Dzieło jej życia to jednocześnie wskazówka dla współczesnych ludzi, na czym polega prawdziwy sens życia. Przypomnijmy, w najbliższą niedzielę transmisja mszy beatyfikacyjnej, a my spotkamy się z Państwem w studiu o 9:25.
50 tysięcy pluszowych stonek oraz 10 rodzinnych wycieczek. Promocja Wiko nagrody za dwa kody. Szczegóły na opakowaniach.
Witamy na Red Sea Riviera Egiptu, gdzie zawsze świeci słońce, każdego dnia, każdego roku.
Panowie, proszę się skupić. Jutro egzamin. Przyczyna zgagi i niestrawności.
Nadmiar kwasu w żołądku.
A jak sobie z nim radzić?
Kiedy kwasu jest za dużo, trzeba zahamować jego wydzielanie, czyli zastosować Ranigast Pro. Ranigast Pro działa na przyczynę zgagi i niestrawności, bo skutecznie hamuje wydzielanie kwasu. I dlatego Ranigast Pro sprawia, że zgaga i niestrawność znikają na długo.
Ty, miałeś jakąś ściągę?
Nie, zgagę.
Ranigast Pro. Usuń kwas na długi czas. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Plamy z soku kawy czy coli to prawdziwe wyzwania. Nowy uniwersalny Vanish Oxy Action poradzi sobie z nimi, choć nie zawiera chloru. Cząsteczki aktywnego tlenu rozpuszczają nawet trudne plamy, na przykład sok wiśniowy. Zaplamiony śliniaczek wrzucamy do pralki. Dla utrudnienia dolejmy jodyny. Zobacz, jak działa Vanish Oxy Action. Wystarczy jedna miarka, a pranie i woda są już czyste.
Do ciepłej wody dosyp Vanish Oxy Action i polej zaplamiony materiał lub dywan. Plamy znikają natychmiast. Oxy Action skutecznie usuwa nawet stare plamy z obić i tapicerek. Na trudniejsze plamy przygotuj pastę, dodając do Vanish Oxy Action odrobinę ciepłej wody. Wystarczy jedna miarka do każdego prania, by zwiększyć skuteczność Twojego proszku. Czysta rewelacja. Nowy Vanish Oxy Action. Kup go!
Ale u was pięknie pachnie. Też lubisz kryształy?
To jest mój odświeżacz powietrza.
Odświeżacz? A jest taki ładny. Mój żel szybko wysycha i kurczy się, potem brzydko wygląda. Dlatego zawsze chowam go w łazience.
Airwick Crystal Air to nowa generacja żeli. Zamknięty w ozdobnym szklanym pojemniku skoncentrowany żel tydzień po tygodniu wypełnia mieszkanie pięknym zapachem.
To naprawdę jest odświeżacz.
Promocja! Odwiedź pachnące ogrody Airwick w sklepach Real. Airwick. Zapachy, które odmienią Twój świat.
Zastanawiasz się, jak obniżyć swój rachunek za telefon. I pewnie myślisz, jak mój sąsiad, że to bardzo trudne. Ale nawet on, dzwoniąc do Tele2 pod 0801 801 100, mógłby to zrobić.
Tele2, słucham.
Dzwonię, bo chcę płacić mniej za rozmowy telefoniczne, ale nie chcę płacić za aktywację.
W Tele2 aktywacja jest bezpłatna, a do tego nie musi pan wcale zmieniać numeru.
A abonament?
Nie ma abonamentu, płaci pan tylko za przeprowadzone rozmowy.
I rozmowy też mam tańsze?
Oczywiście, na przykład za połączenie międzymiastowe płaci pan już od 15 groszy z VAT-em za minutę.
Widzieliście? To proste. Mój sąsiad. Nawet on może to zrobić.
Zamów teraz. 0 801 801 100. Tele2 łączy nas taniej.
Kto pierwszy zrozumiał, czego brakuje człowiekowi do pełni szczęścia? To Wedel odkrył sekretną recepturę, dzięki której tylko wedlowskie ptasie mleczko ma ten niepowtarzalny smak lekkiej, puszystej mlecznej pianki zanurzonej w przepysznej wedlowskiej czekoladzie. Jedyne o smaku niebiańskiego szczęścia. Prawdziwe wedlowskie ptasie mleczko.
Trzecia gratis. Teraz w Simplusie co trzecia minuta gratis, a SMS-y wciąż po 5 groszy. Simplus Team, twoja paczka.
Co jest? Zapomniałem Mountain Dew. O, masz.
Mountain Dew. Nie pijesz, nie żyjesz.
To jest piwo. Ciekawe, jak oni to robią. To kwestia górskiej wody. Taka woda jest tylko w Żywcu. Był kiedyś w browarze stary Warzelany. O piwie wiedział wszystko. Po nim przyszedł nowy. Chciał przenieść browar. Mówił, że woda jest wszędzie. I od tamtej pory nikt się już na to nie odważył.
Najlepsze piwo powstaje z najlepszej górskiej wody. Nasza pasja, twój żywiec.
Każdy rozpozna miłośnika toflerków. Toflerki to nie tylko tofi, ale też czekolada Wedla. Dla doznania wyjątkowych wrażeń. Toflerki. Błogie chwile radości.
Pour Homme, the new fragrance for men from Lacoste.
Tylko 100% prawdziwej papryki przyprawia najlepiej. Prymat. Stuprocentowe przyprawy.
Musiałem wiele w życiu przejść, by zwyciężać. Jak dojdę do emerytury, chcę mieć pewność, że wygrałem ten najdłuższy dystans. Wybrałem fundusz emerytalny AIG, bo ufam specjalistom od długich dystansów.
Witamy na Red Sea Riviera Egiptu, gdzie zawsze świeci słońce, każdego dnia, każdego roku.
Rzeczywistej wartości pieniędzy nie określają odciśnięte na nich cyfry, ale możliwości, jakie ze sobą niosą.
Pieniądze są warte tyle, ile czas potrzebny, żeby je zdobyć oraz wszystko to, w co mogą się zamienić. Dla nas pieniądze to czyjeś zrealizowane marzenia, czyjś spokojny sen, czyjaś bezpieczna przyszłość. Szanujemy Twoje pieniądze, bo wiemy, ile dla Ciebie znaczą. Commercial Union Polska. Zaufanie zobowiązuje.
Wyobraź sobie orzeźwiającą świeżość poranka. Tak świeże i czyste jest mleko, z którego powstaje serek Almette. Wyobraź sobie zachwycającą lekkość natury. Tak puszyście lekki jest serek Almette. Almette, stworzony przez naturę. Tak kusząco pyszny. Almette, puszysty smak natury.
Po wakacyjnej przerwie na antenę Jedynki powraca niezwykle popularny teleturniej Kochamy Polskie Seriale. Z tej okazji zapraszamy Państwa do udziału w konkursie, w którym można wygrać 20 tysięcy złotych. Aby zdobyć te pieniądze, należy wysłać SMS pod numer 7985 albo zatelefonować pod numer 0785 888 i prawidłowo odpowiedzieć na jedno pytanie. Który ze znanych aktorów prowadzi teleturniej Kochamy Polskie Seriale? Marek Siudym, Jerzy Kryszak, Stefan Friedman czy Jacek Chmielnik? Każdy z Państwa, kto wyśle SMS o treści A, B, C lub D pod numer 7985 albo zatelefonuje pod numer 0785 888 i prawidłowo odpowie na pytanie konkursowe, może wygrać 20 tysięcy złotych.
Miłego oglądania życzy Lakma, producent Sidoluxu M, środka do pielęgnacji mebli, sponsor nagród.
Fundatorem nagród jest PWC Odra, producent chałwy wyróżnionej godłem Teraz Polska.
Styl, smak, moja Danusia.
Oto ABC czystości.
Nowy Ajax Baking Soda z ekstraktami z cytrusów.
A jak Ajax. Czyści skutecznie, bo zawiera
B jak Baking Soda, sprawdzony składnik, który usuwa brud.
I C jak cytrusowe ekstrakty. Pachną czystością i nadają połysk.
Nowy Ajax Baking Soda. Czystość aż lśni.
Kaszel to podwójny problem. Ból w gardle i wydzielina w płucach. Mucosolvan przynosi podwójną pomoc. Łagodzi podrażnione gardło i oczyszcza płuca, usuwając wydzielinę. Mucosolvan. Wolny od kaszlu, wolny od bólu. Mucosolvan. Teraz w syropie i poręcznych tabletkach.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ale u was pięknie pachnie. Też lubisz kryształy?
To jest mój odświeżacz powietrza.
Odświeżacz? A jest taki ładny. Mój żel szybko wysycha i kurczy się, potem brzydko wygląda. Dlatego zawsze chowam go w łazience.
Airwick Crystal Air to nowa generacja żeli. Zamknięty w ozdobnym szklanym pojemniku skoncentrowany żel tydzień po tygodniu wypełnia mieszkanie pięknym zapachem.
To naprawdę jest odświeżacz.
Promocja. Odwiedź pachnące ogrody Airwick w sklepach Real. Airwick. Zapachy, które odmienią Twój świat.
Każdy posiłek nabierze smaku, gdy dodasz pudliszkowego pomidorowego keczupu. Ulubiony, zdrowy, bo bez konserwantów, pomidorowy keczup z pudliszek. Teraz także nowy keczup do pizzy.
Delektuj się każdą słodką chwilą już od rana. Kiedy cieszysz się zasłużoną przerwą. Kiedy miło spędzasz z kimś czas. Kiedy po prostu masz ochotę na coś słodkiego. Knoppers. Chrupiące wafelki z pożywnym mlecznym kremem, pysznymi orzechami laskowymi i wyśmienitym kremem nugatowym. Knoppers. Apetyt na dobry dzień.
A, słyszała pani o tej niesamowitej promocji w Erze? Nie. Nie? A to szkoda, bo mogłaby pani zaoszczędzić połowę na abonamencie.
A pan pewnie wolałby rozmawiać dwa razy dłużej za te same pieniądze.
Na to samo wychodzi, dwa razy tańszy abonament.
Albo dwa razy dłuższa rozmowa z kimś, kogo się lubi.
<laughs> Nie, zaraz, zaraz, znaczy ty byś chciała rozmawiać z tym panem dwa razy dłużej?
Hipotetycznie.
Płacisz połowę mniej za swoją taryfę albo dostajesz dwa razy więcej minut, czyli zawsze zyskujesz. Era, możesz więcej.
Przyniosłam moje kieliszki. Ja też używam zmywarki, ale moje kieliszki nigdy tak nie błyszczą. Używaj nowych tabletek. Calgonit Brilliant.
Nowy Calgonit 3 w 1 Brilliant usuwa nawet najtrudniejsze zabrudzenia. A teraz zawiera środek super nabłyszczający, który sprawia, że naczynia lśnią dwukrotnie silniejszym blaskiem. Za każdym razem. Dla tych, którzy chcą zawsze błyszczeć. Calgonit. Kryształowy połysk za każdym razem. A teraz Calgonit przygotował wyjątkową niespodziankę. Szukaj promocyjnych opakowań w sklepach.
Czy włosy muszą znosić bezwzględne traktowanie szamponów przeciwłupieżowych? Nowy przeciwłupieżowy szampon Dove osiągnął pełną harmonię działania. Jest bezlitosny dla łupieżu, a zarazem nawilża twoje włosy tak, że są zdrowe i piękne.
Gotowa? Proszę wsiadać, jedziemy. Uwaga na ciężarówkę.
3. 3. 3! 3 bits.
Kruchy herbatnik, pyszny krem i prawdziwa mleczna czekolada. 3 Bit. Obsesja trzeciego stopnia.